dziewięćdziesiąt siedem siedemdziesiąt dziewięć, sztuka użytkowa, wycielenie szesnastego sierpnia. szesnaście trzydzieści osiem, siedem tysięcy siedemset po matce, wycielenie dziewiętnastego września. szesnaście trzydzieści pięć, siedem tysięcy trzysta pięćdziesiąt po matce, wycielenie dwudziestego czwartego lipca. czterysta czterdzieści cztery czterdzieści, siedem trzysta pięćdziesiąt po matce, wycielenie dwudziestego dziewiątego czerwca. Ostatnia. dziewięćdziesiąt cztery zero jeden, sztuka użytkowa, wycielenie osiemnastego sierpnia. pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt cztery, jedenaście tysięcy osiemset po matce, wycielenie dwudziestego dziewiątego sierpnia. pięćset sześćdziesiąt dwa, osiem tysięcy osiemset po matce, wycielenie drugiego lipca. pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt cztery, jedenaście tysięcy osiemset po matce, wycielenie dwudziestego dziewiątego sierpnia.